Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome.
Ja pierniczę, ale z ciebie hardcore, będziesz gdzieś jechać, bo bym się z tobą zabrał, ale ty będziesz prowadzić. Ne bój tasę, będę do sklepu, możesz ze mną jechać, ale popilnujesz auta, a jak gdzieś zaginie masz w pier... Rozumiemy się, pamiętaj, auta nie ma, jest w pier... Wow, ale ta ura wymiata. Czekaj, ja idę do sklepu. Dzień dobry pani, poproszę szynkę, mleko oraz masło. Wow, fajna łyka, ile on nie wraca, idę tam. Sąsiad, ile nie wracasz do cholery, cicho kupuję, kto pilnuje urki, ojojojoj. Boże, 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 gdzie moja urka? Sąsiad, twoja wina, twoja wina, twoja bardzo wielka wina, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, spitalaj, bo dostaniesz kopa w dupę. Zabiję go, zabiję. Jezu, oślepłem? Nie, jakaś babka ze spożywczaka ukradła tego woza, a policja ją złapała, a ja ukradłem twój dowód i pokazałem, że to moje i że koszulkę zmieniłem, hych.
Głos kraju mataczy, to my Polacy. Głos kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczysz, to my Polacy. Wiesz, co to znaczy? To my Polacy. Bez